W nowy rok akademicki Gliwicka Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości wejdzie pod patronatem renomowanej Wyższej Szkoły Biznesu National Louis University. Zmiana ta ma pomóc w rozwoju gliwickiej uczelni, a zarazem poszerzyć zasięg oddziaływania znanej i wielokrotnie nagradzanej nowosądeckiej placówki.
Szukamy nowych lokalizacji. Gliwice wydawały się świetnym, świetnym miejscem, bardzo przyjaznym biznesowi i, i świetnie skomunikowanym, ale to jest tylko pierwszy krok. Planujemy kolejne, kolejne miejsca, gdzie marka W S B N L U się, się pojawi.
Jednocześnie G W S P stanie się częścią konsorcjum uczelni Futurus, w skład którego wchodzi siedem uczelni z całej Polski.
Uczelnia zachowuje pełną samodzielność. Zmienił się założyciel, co oznacza tyle, że pewne prerogatywy, które przysługują ustawowo założycielowi, będzie realizować teraz Wyższa Szkoła Biznesu, a nie Agencja Rozwoju Lokalnego. Z punktu widzenia uczelni jest to bardzo korzystne.
Dzięki nowemu otwarciu zwiększy się oferta programowa gliwickiej szkoły.
Będziemy mogli oferować nowe kierunki studiów licencjackich, ale przede wszystkim, co ważniejsze, będziemy mogli oferować to, na co nie mogliśmy sobie pozwolić jako samodzielna lokalna szkoła, mianowicie studia drugiego stopnia, czyli uzupełniające magisterskie.
Przyszli studenci będą mogli kształcić się także na zupełnie nowych kierunkach studiów, dotychczas z powodzeniem realizowanych w Wyższej Szkole Biznesu.
Chcemy uzupełnić tę ofertę także swoimi kierunkami, swoimi programami pod swoją marką. To się będzie działo w czasie, toczyło w czasie, natomiast na pewno pierwszym krokiem to będą studia M B A z prawdziwym amerykańskim dyplomem, który się tutaj może łatwo, łatwo pojawić.
W Gliwicach pojawi się też nowa forma zdobywania wiedzy, tak zwany distance learning, czyli formuła kształcenia na odległość. Studenci, korzystając ze specjalnej platformy e-learningowej, będą na miejscu kształcić się online pod auspicjami Wyższej Szkoły Biznesu. Do Nowego Sącza będą musieli udać się tylko na najważniejsze wykłady i egzaminy.
Jest to prawdziwa platforma edukacyjna, w związku z tym ustawowo biorąc sześćdziesiąt procent studiów prowadzonych poza swoją lokalizacją może się w takiej formule odbywać i my to chcemy wykorzystywać.
Wzbogaconą ofertę programową władze uczelni chcą wprowadzić już od przyszłego roku, gdy ruszy rekrutacja na semestr letni. Jak zapewnia Tadeusz Grabowiecki, nawiązana współpraca nie spowoduje zmiany nazwy uczelni. Także zabytkowe obiekty, w których mieści się placówka, pozostaną jak do tej pory pod opieką Agencji Rozwoju Lokalnego.